Od kilku ładnych lat zauważam sukcesywne odcinanie Bemowa od centrum Warszawy. Bemowa, a zwłaszcza Jelonek, Jelonek Południowy, Północny. Takie proste pytanie, gdzie się podziały autobusy, które kiedyś Lazurową jeździły? 106, 125, 407 przemianowane na 501, 408, 506, 422. W tej chwili mamy bardzo dobrą linię 105, jeżdżącą, tak jak kolega radny wspomniał, na odcinku osiedle Górczewska-Browarna z bardzo dobrą częstotliwością i teraz nawet tego chcecie nas Państwo pozbawić. Że komunikacja miejska jest organizowana tak, żeby mieszkańcy coraz chętniej przesiadali się z samochodów do komunikacji miejskiej, a nie z komunikacji miejskiej do kolejnej komunikacji miejskiej, żeby się przesiąść do komunikacji miejskiej i wreszcie gdzieś dotrzeć do Proszę bardzo, ale jeżeli ktoś ma trzema środkami transportu jechać, żeby się dostać w centrum do pracy, to oczywiście, że wybierze samochód, przez co blokujemy centrum, przez co blokujemy też autobusy, którymi Państwo zarządzacie. W tej sytuacji informacja, że zostajemy odcięci tym autobusem 105 od centrum, jest po prostu jakąś kpiną z nas, z mieszkańców tej dzielnicy. Zmiana jedenastki, ósemki na jedenastkę i skierowanie na plac Narutowicza doprowadzi do tego, że za pół roku Państwo przyjdą, powiedzą, że jest małe obłożenie linii 8 w kierunku placu Narutowicza, bo rzeczywiście nikt tam nie będzie chciał jeździć.